Zobacz, co czeka na Ciebie od dzisiaj przez następne dni. Nie uwierzysz, a to się u nas rzadko zdarza. Zobaczcie. Wchodzimy sobie na Facebooka. I co tu widzimy na naszych Facebookach? W grupie West Design Outlet między innymi. Zobaczcie. Od jutra starta. Na weekend będzie czekała na Was masa nowości z dodatkowym rabatem, kochani. Jadą do nas trzy tiry towaru, z czego dwa tiry będą już, słuchajcie, w tym tygodniu. Jeden parkuje w dniu dzisiejszym środa, kolejny w czwartek i jeszcze kolejny po weekendzie, moi drodzy. Więc tutaj o dwóch jest napisane, zobaczcie, i na wszystko, co jest w sklepie, i na wszystko, co przyjedzie tymi tirami, gdzie już w grupę Wam wstawiliśmy mniej więcej tutaj takie zdjęcia katalogowe, co może przyjechać. Macie dodatkowe minus 15%, gdzie wiecie, że u nas jest wszystko i tak outletowo wyceniane, więc ceny są petardowe. Zapraszam. Takiej okazji nie możesz przegapić.